Chcemy, proszę Państwa, pomóc przedsiębiorcom w prowadzeniu firm, w realizacji swojej działalności w taki sposób, aby nie tracili płynności finansowej, aby pieniążki, które ciężko zarabiają, wracały do nich, jeżeli to jest tylko możliwe. Jedną ze zmian proponowanych w naszej ustawie będzie termin zwrotu nadpłaconej części naliczonego podatku VAT. Z 60 dni proponujemy skrócenie do 30 dni. Dla przypomnienia chciałbym przytoczyć, że w takich krajach jak Francja już jest 30 dni. Urząd Skarbowy francuski zwraca sobie podatnikom po 30 dniach nadpłacony podatek VAT. W Austrii jest to 28 dni, w Danii 21 dni, Finlandia 14 dni, Irlandia 10 dni, a Estonia, jak Państwo wiecie, rozwija się bardzo dobrze. W ciągu 5 dni podatnicy uzyskują zwrot nadpłaconego podatku VAT. Drugim takim sztandarowym naszym jakby punktem w tym projekcie ustawy jest zabranie naczelnikowi skarbowemu możliwości wszczynania kontroli skarbowych w przypadku wątpliwości co do zwrotu tej nadpłaconej różnicy VAT-u. Obecnie jest tak, że naczelnik urzędu może, jeżeli uzna za zasadne, może wszcząć kontrolę, która zwyczajowo, no jak na dzień dzisiejszy, to trwa nawet i do 180 dni. Chyba że podatnik wpłaci kaucję w wysokości zwrotu nadpłaconego podatku VAT i wtedy jest jakby zwolniony z tej kontroli i może mieć ten VAT zwrócony, ale to jest jakby nie to samo. Konsekwencją ostatniej zmiany jest właśnie zniesienie tej instytucji zabezpieczenia majątkowego, które podatnik mógł złożyć, żeby szybciej uzyskać zwrot nadpłaconego VAT-u. Chcemy zabrać tą możliwość naczelnikom urzędów skarbowych, aby podatnik nasz, który inwestuje własne pieniądze, mógł one do niego szybciej wracać, aby mógł je reinwestować i zarazem szybciej wrócą w tym samym czasie do Urzędu Skarbowego te pieniążki. Wiadomo, że podatki płacone z obrotu finansowego wracają do fiskusa.